Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Dzisiejszy Kurier Jeleniogórski rozpoczynamy dość nietypowo, mianowicie w Urzędzie Miasta przy ulicy Sudeckiej, a moim i Państwa gościem jest zastępca prezydenta Jeleniej Góry, pan Piotr Paczóski. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, nasze dzisiejsze spotkanie poświęcone będzie przede wszystkim temu, jak będzie pańska działalność wyglądała na tym stanowisku, na stanowisku zastępcy prezydenta Jeleniej Góry. Ja bym chciał na początek zapytać o koalicję, która została nie tak dawno zawarta z ugrupowaniem prezydenta Marcina Zawiły. Czy taka koalicja była potrzebna i co ona może zaoferować mieszkańcom Jeleniej Góry, bo do tego sprawa się sprowadza, bo chodzi tak na dobrą sprawę o dobro mieszkańców.
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że bardzo cieszę się, że doszło do zawarcia porozumienia koalicyjnego. Zważywszy, że rozmowy w tym względzie trwały od długiego czasu. Państwo jako lokalna telewizja mieli też okazję wielokrotnie pytać mnie o to, podobnie zresztą jak pana prezydenta Marcina Zawiły. Koalicja samorządowa. Bardzo cieszę się, jak powiedziałem, z faktu zawarcia tej koalicji. Przy czym z pełną mocą podkreślić chcę, że tutaj nie chodziło o względy personalne, względy etatowe. Jest to przede wszystkim koalicja programowa, koalicja zaplanowana po to, aby realizować strategię dla naszego miasta.
Panie prezydencie, pan funkcję objął po zastępczyni prezydenta Mirosławie Dzikiej. Jakie wyzwania stoją przed panem i jak pan ocenia dokonania swojej poprzedniczki, bo na konferencji prasowej, kiedy pańska osoba została zaprezentowana jako zastępca prezydenta miasta, wypowiadał się pan bardzo pochlebnie o dokonaniach pani Mirosławy Dzikiej.
I w dalszym ciągu bardzo pochlebnie wyrażam się i myślę o pani Mirosławie Dzikiej. Jest to doświadczony pracownik Urzędu Miasta, doświadczony samorządowiec, nadzwyczaj kompetentny, bo chcę przypomnieć, że inwestycje, którymi zajmowała się w przeszłości pani Mirosława Dzika, a również w chwili obecnej jest to ta sfera, którą się zajmuje, to ogromnie ciężki kawałek chleba, jeśli tak mogę powiedzieć.
A jest dużo do zrobienia jeszcze w tej materii?
Oj, zawsze jest bardzo wiele do zrobienia w inwestycjach w szczególności. Jeśli chcemy, aby miasto się rozwijało, to potrzeba inwestycji, potrzeba osób kompetentnych i taką osobą jest pani Mirosława Dzika. I z pełną odpowiedzialnością mówię o tym, że to jest bardzo dobry pracownik, bardzo dobry samorządowiec.
To pańskie priorytety. Jakie należałoby zrealizować do końca tego roku, no i oczywiście na rok przyszły, bo pracy jest dosyć dużo, wszystko będzie trudno wykonać.
<laughs> Oczywiście ja, jeśli mogę tak to określić, wyrosłem już z wieku chłopięcego i młodzieńczego i zdaję sobie sprawę z tego, że nic nie dzieje się nagle.
Chcę powiedzieć również o tym, że miałem okazję zresztą na ten temat mówić podczas pierwszej mojej konferencji prasowej w ratuszu, wtedy kiedy nastąpiło obwieszczenie mojej nominacji, że z dnia na dzień Jelenia Góra z tego faktu nie będzie krainą mlekiem i miodem płynącą. Tak się nie dzieje. Czasy rewolucji skończyły się. Z całą pewnością będzie to inaczej odbywać. Natomiast w pierwszym okresie, kiedy objąłem funkcję zastępcy prezydenta miasta, staram się możliwie jak najwięcej dowiedzieć z innej perspektywy teraz występuję niż wcześniej radny miejski. Przykładem tego niech będzie chociażby fakt, że kilka dni temu gościłem tutaj w gabinecie naczelnika Wydziału Edukacji i Sportu, ale jednocześnie poprosiłem przedstawicieli związków zawodowych. Specjalnie wspominam o tym fakcie, albowiem oświata, którą mam się zajmować, którą mam nadzorować, to bardzo, bardzo trudny obszar. W szczególności w sytuacji, kiedy spodziewamy się reformy oświaty.
A jeżeli możemy powiedzieć o trzech punktach, które trzeba zrealizować i to są pańskie priorytety?
Nie chciałbym mówić o tych trzech punktach. Na razie konsultuję sprawy z naczelnikiem wydziału, konsultuję ze związkami zawodowymi, odwiedzam szkoły, mimo że trwają wakacje, to jednak administracja szkół pracuje pełną parą w większości przypadków. Staram się możliwie jak najwięcej informacji zdobyć po to, aby analitycznie podejść do problemów. Ale chciałbym podkreślić i w pewnej mierze uspokoić środowisko oświatowe. Powtórzę to, co powiedziałem kilka dni temu związkowcom w obecności pana naczelnika Domagały. Nic w Jeleniej Górze, jeśli chodzi o strategię dotyczącą oświaty, nie będzie się odbywać bez udziału związków zawodowych. Ale tak jak powiedziałem kilka chwil wcześniej, my jako Lewica, wchodząc w aparat wykonawczy naszego miasta, mamy świadomość, że musimy brać współodpowiedzialność za tok, przebieg spraw, ich realizację, efekty. Tak związki zawodowe, nauczycielskie, oświatowe muszą mieć świadomość tego, że również ta współodpowiedzialność będzie na nich spoczywać. Dodać chciałbym, albowiem oświata jest tym ewidentnym przykładem mechanizmu. Powtórzę znowu to, co powiedziałem moim gościom. W diametralnie innych warunkach działa administracja oświaty. Mam na myśli ratusz, a w zdecydowanie innych warunkach działają związki zawodowe. Pierwsza, czyli administracja, działa w gąszczu przepisów, częstokroć niespójnych, z trudnością interpretacji, ograniczenia finansowe. I trzeba to zrozumieć.
Podobnie trzeba zrozumieć, a powiem to w pozytywnym sensie tego słowa, związki zawodowe muszą prezentować postawę roszczeniową. To nie jest krytyka oczywiście. Są to tak diametralne warunki i pogodzenie ognia i wody to ogromne wyzwanie, zważywszy, że jak powiedziałem, czeka nas reforma oświaty. Nie mamy ustawy, nie mamy aktów wykonawczych. Musimy na to wszystko poczekać.
I o tym mówimy ze względu na malejącą liczbę uczniów w klasach w jeleniogórskich szkołach. Panie prezydencie, do tego jeszcze na pewno dojdzie sprawa Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale to już jest rozmowa na inny program. Tych zadań jest na pewno wiele.
Zapraszam uprzejmie. Pomoc społeczna to niezwykle ważny również kontekst działalności samorządu. Dzisiaj będę gościł właśnie u pana dyrektora Łabuna, bo chciałbym na miejscu zobaczyć, jak rzeczy się mają. Myślę, że wspólnie uda nam się prowadzić sprawy na tyle dobrze, aby ci, którzy pomocy potrzebują, byli przynajmniej usatysfakcjonowani.
Dziękuję panu za rozmowę, a państwu chciałbym przypomnieć, że moim i państwa gościem był pan Piotr Paczóski, zastępca prezydenta Jeleniej Góry.
Dziękuję.
Do zobaczenia.